Oficjalnie rozpocząłem siódmą część Śmiesznych Kotów.
O, znam.
Kończę szóstą część kotów.
Jakie śmieszne koty? Jakie śmieszne koty?
Nic, nic.
Rozpocząłem siódmą część kotów.
Ale jakie, co to, jakie śmieszne koty?
Nic, nic.
Jakie koty?
Nic, nic?
Ale kto jakiś kotak mówił?
Nie wiem, nie wiem, coś mi się przesłyszało pewnie.
Też się zastanawiam.
Coś mi się przesłyszało.
No właśnie. No, przesłyszałeś się chyba. Resetuje i już.
On musi.
What the fuck?
Strzelają. <laughs> Nie słychać, nie słychać.
Nie słychać.
Nie słychać, nie słychać, nie słychać.
Ej, to weź tego typa.
Jo, ale
O, dobra, teraz zaczynamy. Mapy.
Którego typa? Komu określiłeś z góry płeć?
No ten Terraria, czy jak coś tam. Cześć.
Skąd wiesz, że on z taką płcią się identyfikuje?
Czekaj, co chodzi?
Dobra.
Ja szukam.
Ej, słychać mnie?
Nie słychać
Nie, nie
Słychać mnie
cię.
słychać, nie słychać,
wyraźnie?
Nie, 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 nie.
nie, nie.
Nie słychać.
Jest, nie, nie idę po tej mapie, nie, nie idę, nie idę, nie idę.
No jakbyście mnie nie słyszeli, to byście nie odpowiadali. Dobrze, zostały mi 3 minuty bana.
M.
Dobrze, że jestem terrorysta.
O. Proszę resetować, bo ja nie chcę
I don't like it.
Idziemy tu.
sam szukać.
Ja pierdolę, nienawidzę.
Resetuj.
Dobra, za mną, za mną, za mną. Idziemy tu, ale tu.
Nie, kurwa, <laughs> chyba was pojebało.
Tak, to jest horror mapka.
Chwila, zostawcie mnie. Błagam, nienawidzę.
Zdjęcie.
<gasps> Jakie debile, lol.
O przyjaciele.
Ale luby.
O, uciekaj!
W ścianie są w ścianie. Są w ścianie.
O nie.
Nie!
Tam jest, tam są!
Don't
Bierz ich, bierz ich, bierz ich,
Nie bij, nie bij,
fucking touch me.
bierz ich, bierz ich.
nie bij, nie bij, nie bij!
Ej, goni mnie, goni mnie, goni mnie, goni mnie, goni mnie.
Bij.
Co jest, kurde?
Chodź Mati, chodź Mati. Przywitamy się. Chodź Mati, chodź Mati.
Terraria nie czai życia.
Wiem.
Chodź Mati, chodź Mati, chodź. Dobrze.
Gnoje śmierdzące.
Znalazłem kryjówkę.
Ale żółw. Nie te drzwi, żółwie.
O kur... O!
I dlatego się wolę nie ruszać.
Ja pierdzielę!
Żółw, znowu nie trafiłeś w drzwi.
Ja pierdzielę!
Nie no, jak...
Tu nic nie ma, tu nic. <gasps> A nie.
Ja nie wejdę.
No czegoś szukać.
Ty,
Fuck!
Dobra, cio, nigdy nas nie znajdą, nie
Fuck! A nie wejdę.
Czy gdzie ty jesteś?
znajdą.
Mi znikłeś.
tutaj.
O, nie widzę.
Tu, patrz się tu, a ja się patrzę tu, a ja się patrzę w to.
O!
Uuu, kurwa, idą.
Nie no, tu zaraz jakiś stary z szafy wyjdzie, nie?
Jest... No dobra, może.
Mario, ja cię chronię teraz i Ambola przy okazji.
Ja szukam tej Hejki Tulenki w sensie.
Zaraz jakiś stary mi wyjdzie, nie?
Kurwa, Hejka Tulenka.
O! O, widziałem ich, widzę ich!
O, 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 o. Impulsy pomogę, zgojs z tym pomogę?
Gdzie jest Hejka Tulenka?
Ja pier...
Kogo zostało?
No, tylko słyszę tę dziewczynkę w tle, nie? Po prostu kogoś tak głośno ma.
To jest Hejka Tulenka!
Hej, Katulenka.
Ja pier... Gdzie rzucić?
No nie, mi kamerka nie jest podłączona, to nie włączę.
Nie jest hide and seeka dla mnie. <gasps>
O!
Samo.
To teraz szuka? Kto teraz szuka?
GG!
Easy, kurwa!
Ja byłem w szafie cały czas
Ja byłem.
Ja i
praktycznie.
Chłopie, ja byłem ten, jak ty...
dwa.
Ktoś koło mnie, ej, patrzcie, ktoś koło mnie dosłownie przeszedł i się na mnie popatrzył i uderzył w szafę.
Restartuj, restartuj.
Nie.
Dobra, już wam daję linka.
Jak to nie?
Co teraz gramy?
Hide and Seeka ostatni raz hide and Seeka gramy.
Telefon.
Telefon?
Telefon.
Dałem link, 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 link.
Kurwa, jaki telefon?
Głuchy.
Pierdol się, nie ma mowy.
Ale tu nie ma jumpscare'ów, tu
<laughs> Zobaczycie, zobaczycie.
Dajesz.
serio nie ma jumpscare'ów, tu nie ma jumpscare'ów.
Nie ma mowy. Nie.
Nie, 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 <laughs> nie, serio.
Ale oni by cię nigdy nie okumali, ci mówię.
Jeśli będą jumpscary, stawiasz mi...
To wyjdziesz. To nie, to wyjdziesz. To nie, to wyjdziesz. To nara będzie.
Ja mogę. Tylko to
Matiii, gdzie jesteś?
Ej, telefon.
jest jakaś, to jest ta sama mapa?
Ej, ej, bo jakiś telefon dzwoni, lol.
Gdzie jesteś, Matiii?
Ej, chodź tu.
To pewnie te, hejka tu ręka.
Matiii!
Ej, chodź tu.
Czekaj. Kto? Jak tam szedłeś?
No tu chodź. No.
Jak tam szedliście, chłopaki? Tam chcę wejść.
W sensie, no drzwi się zazwyczaj. Dobra, ej. Ej, chodź ktoś tu.
Czemu mi Discord nie kurwa, CS mi nie odpowiada.
Ej, chodźcie tu, chodźcie tu. Bo jakiś telefon gdzieś dzwoni.
Ja mogę odebrać, jak chcecie.
Gdzie ty masz telefon?
No, dobra. No nie słyszycie?
Nie, nie, bo mi zagłusza te disco
Ja słyszę.
Ej, tu jest, tu jest, ej,
polo odgłos.
Ja słyszę.
chodźcie, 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 tu jest, tu jest, tu jest. Ej, tu.
Ej, a ja mam to łączyć do kogo?
Ej, chodźcie tu, ej, chodźcie tu, bo tu jakiś telefon dzwoni.
Czekajcie chwilę, idę po wodę.
Ale gdzie mam dołączyć?
Wciśnij E ktoś.
Jezu, weź spadaj.
Są jumpscary, pierdol się, nie gram.
Jakiś lamus, nie?
Czekajcie chwilę.
Pal się, nie gram, są jumpscary.
No.
Nie ma.
Rozumiesz.
Ktoś odebrał?
Ale kurwa, pierdolę to.
<laughs> Tak, odebrał, bo zmusiłem.
Ten, do kogo mam dołączyć? Terroryści czy antyterroryści?
A szukasz?
Czy ktoś odebrał telefon?
Tero.
Czy ktoś odebrał
Nie.
Tak,
A szukasz czy nie?
telefon?
A szukasz?
ktoś odebrał.
Kto?
Znaczy, trzem osobom wyskoczyło. Terroryści szukają, ej.
No.
Ja mam?
Ja nigdy nie chciałem być terrorystą.
Będziesz szukać.
Nigdy nie chciałem być terrorystą.
O, ej, bo jakiś telefon dzwoni.
A ja zawsze chciałem być.
Ty, bo jednak są jumpscary.
Pierdol się.
<laughs>
Pierdziel się. Ja się kurwa.
Tu, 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 tu.
Ja się teraz stykam przez to, że kasy było.
O.
To jest od groma jumpscare'ów, uważaj.
Kurwa mać.
<laughs> Znalazłem.
Tam wejść, jak tam, chłopaki, gdzie wy jesteście? Ej, jak tam wejść?
Jaka kryjówka.
On. O, ja pamiętam, jak byłem obsrany, jak pierwszy raz ten telefon odebraliśmy.
No bo to było... Nie,
Niespodziewane.
O.
nie wiem. Za nami!
Ja pierdolę.
Jezu, jaki jumpscare obstane.
Słyszysz, ktoś wygrał 100 tysięcy.
Chodźcie tu, chodźcie tu. Ej, gdzie ten ziomek ten to szukał?
Ej, Wiktor.
No mówię, 3 razy mówiłem, że Terrariana nie ma, bo se poszedł.
To jest nawet jest.
A Wiktor? Wiktor.
No właśnie, nie wiem, czemu Wiktora pokrywki nie ma.
Ej, zabiera mu HP?
Gdzie pójdzie?
Tak, zabiera, tylko on ma, wiesz, dużo. No, nie idzie go przeskoczyć, ani przesunąć. Poczekaj, chyba że drzwi jakoś. Bijemy, bijemy, bijemy.
<laughs> Ale mu w łeb wbija.
Ja nawet nie wiem, gdzie wy jesteście.
No bijemy szukającego.
Tutaj jesteśmy, tutaj jesteśmy. Dziękuję ci, dziękuję ci.
No wiem, tylko nie wiem, jak tam dojść.
Już jestem.
Ty.
No to Wiktor, chodź na mapę, chodź na mapę, chodź na mapę.
Siema, Wiktor Pokryty.
Czekaj. Coś przestało.
Potrzebujemy cię w naszym składzie.
<laughs>
Bo ta mapa chyba mi nie działa.
Ale...
Ale że nasze postacie to cztery baby, babki, jeden czarny? W sensie trzy babki, jeden czarny?
Ona się mega długo pobiera, ludzie.
Chciałem to powiedzieć, chciałem to powiedzieć.
Jaki biedny. Jaki biedny, ty.
Ty, cycki mają swoją fizykę. Jak atakujesz, to ci się ruszają. No zobacz.
Treasure, rusz nożem.
Dobra, easy win, easy win.
No patrz, patrz na mnie.
Zły. Dobra, kto idzie do szukającego?
No.
Bo jego nie będzie.
No żółw, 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 żółw.
Gaci, bo mi się ta mapa mega długo pobiera.
Ej, ale my tu idziemy.
I tam z nami.
Ale ktoś musi szukać, ktoś musi szukać.
No to żółw. Jak mapę pobierze.
Tylko...
Nie pobiera, ale to się mega długo będzie robiło jeszcze raz dwie rundy, więc sobie zagrajcie.
Ale...
Zwłaszcza tu mam to pobierać?
Tak.
Tak.
Dobrze.
Ale posłuszny.
Przyjąłem.
Zabijamy, zabijamy.
Grochol, lubisz takich posłusznych?
<laughs>
<laughs> Ale że ambient? Nie no, chłopaki. My się lubimy.
To się lubi.
No nikt właśnie.
Kto się lubi, ten się czubi.
<laughs> Zagram potem jakiegoś
Się chyba nie polubimy.
Tak.
tego hide and seeka?
Oj, hide and seeka, tak, zagramy, zagramy,
A czy nie hide and seeka, a czy
<laughs>
zagramy, dobrze mówisz, nie, nie, tak, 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 tak.
nie, tu nie Juve, boże.
Zagramy hide and seeka na...
<laughs> A jakiegoś innego, jakąś taką większą mapę?
A jak wy tam... Aha, bo to...
Ale bez żadnej hejki tulenki, która nam wyskakuje na mordę.
Nie no, nie będzie hejka tutaj.
Okej?
No zobacz, nie widzisz, jak się ruszają?
Ale twoim?
No. Ja jestem chłopem czy babą, Klamp?
No chłopem właśnie.
Społeczność, leszczo.
A, to
O.
Go.
unlucky, bo ja mówię o tych.
A za rok też robicie tego
No,
<laughs> No w sensie jutro.
Sylwester Marzeń?
Nie.
codziennie robimy, w sensie <laughs> co roku.
Co roku.
<laughs>
Dobrze.
Ale uległy jesteś. Rodzice cię na takiego uległego wychowali? <laughs> Oj, żartuję, żartuję.
Ale co za łeb!
Wiesz, że to takie przyjacielskie.
Ej, ziomek z naszej
Friendly Mountain.
On ma 11 lat.
klasy, nie? Jakiś w ogóle
Jak się ucieszył.
Ile ma?
ziomek na grupie klasowej z panią, która wysłała zdjęcie jakiegoś tam, że...
Ej, a dodaj mnie na swoją grupę klasową, proszę.
<laughs> Dodaj mnie na swoją grupę klasową, proszę.
Nie.
No proszę, ale ja się ładnie przywitam, powiem, że jestem nowy w klasie, powiem, że o sorry, pomyliłem drzwi i wyjdę.
Nie, tam jakoś...
Ej, to...
Tak.
Pani wysłała, nie strzelam w
Tak.
A to jest autor jakiś Rusek, czy jakiś autor?
Sylwestra, bo kocham zwierzęta, nie? Nie przerywaj mi!
Tak, tak.
Normalny człowiek.
Jakaś w ogóle pani, nie? Napisała, nie strzelam w Sylwestra, bo kocham zwierzęta, nie? I ziomek zaraz po tym wysłał, jak strzela petardami, nie?
<laughs>
No, chłop na jiu-jitsu należał petardy.
I ogólnie kończy się szósta część Śmiesznych Kotów.